Misiu Zdzisiu, Kolacja wigilijna. Jest piękny wigilijny wieczór. Śliczna choinka prawie cała przystrojona. Tato, jeszcze tylko gwiazdka na czubek, przypomina misiu Zdzisiu. Masz rację, synku. Hopa! Mówi tata miś, podnosząc misia Zdzisia wysoko, wysoko do góry. Misiu Zdzisiu zakłada gwiazdę na czubek choinki. Babcia miś rozkłada talerze na stole wigilijnym. Jestem bardzo głodny. Babciu, kiedy zaczynamy wigilijną kolację? Pyta zniecierpliwiony misiu Zdzisiu. Drogi misiu, kolację wigilijną zaczyna się, gdy na niebie zabłyśnie pierwsza gwiazdka. Podejdź do okna i zawołaj nas, jak tylko ją zobaczysz. Misiu Zdzisiu wypatruje w oknie pierwszej gwiazdki na niebie. Babciu, babciu, widzę pierwszą gwiazdkę! Krzyczy z radością misiu Zdzisiu, pokazując na niebo. Nareszcie! Już nie mogłem się doczekać. W takim razie, kochani, zaczynamy. Zapraszam wszystkich do stołu, oznajmia dziadek miś niskim głosem. Potrawy gotowe, stół przystrojony, gwiazdka na niebie i rodzina w komplecie. Kocham te święta, z radością stwierdza mama miś, podchodząc do stołu. Dziadek miś zapala świecę i rozpoczyna modlitwę. W owym czasie... Niski głos dziadka misia wprowadza wszystkich w podniosły nastrój. Amen. Teraz czas na łamanie się opłatkiem. Wszyscy ochoczo składają sobie życzenia. W tle słychać kolędę wśród nocnej ciszy. Rodzina siada przy stole, by wreszcie zjeść wigilijną kolację. Mamusiu, mamusiu, jestem głodny, chcę jeść, mówi zniecierpliwiony misiu Zdzisiu. Synku, już podaję. Mama miś nalewa do głębokich talerzy barszcz czerwony z uszkami. Misiu Zdzisiu bierze do ręki łyżkę i zaczyna szybko zajadać. Jakie pyszne, zachwyca się. Misiu, nie jedz tak szybko, bo się zadławisz, upomina misia tata miś.
Misiu Zdzisiu nie słucha, je bardzo szybko. Nagle pyta zdziwiony: Mamusiu, po co na stole ten pusty talerz? Dodatkowe nakrycie przy wigilijnym stole przeznaczone jest dla niezapowiedzianego gościa. To tradycja, wyjaśnia mama miś. O, mówi miś z buzią pełną jedzenia i kiwa głową ze zrozumieniem. Misiu Zdzisiu, jedz wolniej i nie rozmawiaj z pełną buzią, bo się zadławisz, powtarza tata miś. Wszyscy jedzą ze smakiem. Nagle słychać kaszel. <coughs> Misiu Zdzisiu robi się czerwony na twarzy i nie może złapać oddechu. To misiu Zdzisiu! Chyba się zadławił, krzyczy przerażona babcia miś. Tata miś szybko wstaje, by sprawdzić, co się dzieje misiowi Zdzisiowi. Misiu Zdzisiu, zadławiłeś się? Pokiwaj głową, mówi stanowczo tata miś. Misiu Zdzisiu z przerażeniem kiwa głową. Pewnie zadławił się uszkiem, bo tak szybko jadł, z przerażeniem stwierdza mama miś. Misiu Zdzisiu, pochyl się do przodu i mocno kasłaj z całej siły, instruuje tata miś. Misiu Zdzisiu pochylony z całej siły stara się wykonać polecenie taty. Kaszel nic nie daje. Misiu Zdzisiu nadal dławi się jedzeniem. Tata miś, nie czekając ani chwili dłużej, pochyla do przodu syna i zaczyna mocno uderzać go w plecy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po pięciu uderzeniach między łopatki nadal nic nie wypada z buzi misia Zdzisia. Teraz spróbuję inaczej, postanawia tata miś. Staje za misiem Zdzisiem, kładzie swoją zaciśniętą pięść na brzuchu misia, obejmuje ją drugą dłonią i zaczyna energicznie uciskać nadbrzusze. Raz, dwa, trzy, puf! W tym momencie z buzi misia Zdzisia wypada kawałek uszka. Całe szczęście! Zdenerwowana mama miś mocno przytula synka i całuje go w czoło. Misiu Zdzisiu, czy wszystko w porządku? Pyta mama. Tak, mamusiu. Z ulgą wzdycha misiu Zdzisiu. Ale bardzo się przestraszyłem. Nie mogłem złapać oddechu. Misiu Zdzisiu, ile razy tata ci powtarzał, żebyś nie jadł za szybko i nie rozmawiał z pełną buzią, bo może to się źle skończyć, mówi mama miś, patrząc na synka z troską. Masz szczęście, że tata miś zna zasady pierwszej pomocy. Dzięki temu nic poważnego ci się nie stało, wtrąca babcia miś.
Przepraszam. Przyrzekam, że od dziś będę jadł wszystko powoli. Nie będę też rozmawiał z pełną buzią. Obiecuję, misiu Zdzisiu. Koniec.